Siema, mówi trener Paweł. Ostatnio zrobiłem Q&A na Instagramie i pytań było tak duże, a odpowiedzi są tak rozległe, że postanowiłem nagrać film z odpowiedziami dla Was. No i mam tutaj napisane kilka pytań. Trenerze, czy siłownia w stodole też jest ok, czy tylko te w piwnicy? Słuchaj, moim zdaniem jest tak. Na wiosce zawsze było pełno wielkich, silnych chamów i jak przyjeżdżali oni na festyny, na awantury, to zawsze był z nimi problem, więc uważam, że na wiosce jest dobrze ćwiczyć, jest dobra siłownia, dobry klimat do ćwiczenia, bo jest też dużo zapachu amoniaku, tak? A jak wiadomo, amoniak trójboiści biorą często przed zawodami, żeby się pobudzić. Kolejnym plusem jest to, że jest pełno sprzętu, jakichś różnych trybów od traktora i tanim kosztem możesz zbudować sobie siłownię. A do tego masz tanie jedzenie i sam możesz regulować dawki sterydów dla kurczaków na przykład i potem nie wpadniesz na kontroli dopingowej, a także wiesz, jak obliczać sobie cykle. Kolejne pytanie, czy trener Paweł pokaże się kiedyś bez koszulki? Słuchaj, jakbyś był kobietą, to może bym się pokazał, ale dziwnym trafem zawsze dostaję te pytania od facetów, więc nie pokażę ci się bez koszulki. A poza tym moje mięśnie, gdy chodzę w dresie, cały czas są rozgrzane, więc jestem gotowy i na trening, i na awanturę bez ryzyka kontuzji, tak? Bo jak wiadomo, robienie rozgrzewki to tylko niepotrzebna utrata kalorii. Kolejne pytanie, czy chudy szczur może zostać wielkim chłopem? Oczywiście fizycznie może, bo każdy kiedyś był chudym szczurem. Ja dopiero na końcu podstawówki zacząłem ważyć 100 kilo i jakoś tam wyglądać, ale chudy szczur to nie tylko waga, chudy szczur to przede wszystkim mentalność. Wystarczy wejść na grupę Liga Wielkich Chłopów, na moją grupę i zobaczyć, jak chude szczury mają ból dupy, jak na przykład taki Aleksander Sobierajski wrzuca zdjęcie, elegancki chłop, 150 kilo, a oni coś gadają, że on jest ulany, tak? Zwykła zazdrość. Pamiętajcie, trzeba słuchać większych od siebie i jak już urośniecie, to kierować się chłopskim rozumem. Wtedy na pewno zrobicie dobrą formę. Kolejne pytanie. Palenie papierosów i zioła.
To jeśli chodzi o papierosy, to moim zdaniem fajnie zrobić taki myk, jak ktoś ma problem z przybraniem na masie, można zacząć palić, palimy miesiąc i później rzucamy palenie, tak? Jak wiadomo, jak rzucimy palenie, to zaczynamy wtedy tyć i zwalnia nam metabolizm. Także to jest bardzo dobry motyw, tylko trzeba uważać, żeby się nie uzależnić, bo jak wiadomo, papierosy w nadmiarze mogą spalać mięśnie. Tak samo jest na przykład z marihuaną. W ogóle marihuany nie polecam, bo stajemy się po niej leniwi i nie chce nam się chodzić na siłownię, a na gastro nie jemy mięsa, tylko jakieś tam słodycze i nie ma to moim zdaniem żadnego sensu. Kolejne pytanie. Kolega nie poszedł na siłownię ze względu na dupę. Czy to normalne? Słuchaj, jeżeli twój kolega ma problemy z dupą, to znaczy, że albo bierze jakiś trefny towar, albo źle bije i po prostu ma wzrosty, tak? Także albo polecam mu zmieniać towar, albo znaleźć kogoś, kto będzie mu robił zastrzyki, jeśli sam nie potrafi. Teraz pytanie odnośnie robienia nóg. Dlaczego dużo wielkich chłopów robi przysiady? Ogólnie jest tak, robiący przysiady dzielą się na dwie grupy. Na tych, co mają kontuzję i na tych, co będą mieli kontuzję. Być może robią te przysiady dlatego, że chłop, jak wiadomo, w młodym wieku, jak robi przysiady, mamy nacisk na kręgosłup, to przestajemy rosnąć, tak? To samo od martwych ciągów. No i wtedy, jak przestajemy rosnąć, jesteśmy niżsi i łatwiej osiągnąć tak zwaną sylwetkę 2 na 2, czyli mały chłop i szeroki chłop, tak? Więc wydaje mi się, że to może być główny powód robienia tych przysiadów u tych chłopów. Następne pytanie. Jak poradzić sobie z opaloną jedną ręką po jednym sezonie jazdy z zimnym łokciem? No to tutaj polecałbym kupno drugiego auta, Anglika, żeby robić łokieć prawą ręką, a drugim plusem tego Anglika będzie to, że zmieniamy biegi lewą ręką i na sterydach wtedy raz prawą, raz lewą ręką, gdy będziemy zmieniali biegi, to te ręce będą elegancko równo rosły. Teraz pytanie o chłopa. Jak chłop waży 100 kilo, ale ma kratę na brzuchu, to czy jest homoseksualistą, czy jest to dopuszczalne? To zależy, bo ważąc 100 kilo, a mając 2 metry, to nadal jest po prostu zwykłym chudym szczurem, tak? Jak wiadomo, sylwetka wyrzeźbiona z kratą na brzuchu podoba się tylko i wyłącznie innym facetom, a kobiety jednak nie lubią takiej sylwetki lalusia, tak? Więc Moim zdaniem może być w tym jakaś prawda, tak? Polecam mu, żeby zrobił masę do 120 kg. Jeżeli waży te 100 kg i ma 1,70 m, to przy 120 kg zacznie szybko i elegancko dobrze wyglądać. No i ostatnie pytanie. Jak trenować, żeby być wielkim chłopem? No tutaj zasada jest prosta, tak? Trzeba podnosić jak największe ciężary, żeby dawać naszym mięśniom bodziec do tego, aby rosły, tak? Organizm musi wiedzieć, że na następnym treningu będzie podnosił jeszcze większe ciężary i wtedy da bodziec do mięśni do tego, aby rosły. No i trzeba kierować się dwoma bardzo ważnymi rzeczami. Po pierwsze, musimy czuć, że nam wchodzi, a po drugie, musimy mieć zakwasy, tak? Bo mięsień, żeby urósł, musi być najpierw uszkodzony i nadpalony przez kwas mlekowy, aby się nadregenerować. No i to już wszystkie pytania i odpowiedzi. Pamiętajcie, niedługo rusza sprzedaż moich koszulek, shakerów oraz gazety Wielki Chłop w wersji fizycznej. Do tego będą też wlepki. Będę informował o tym na moim Instagramie. Zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco, a także zaobserwujcie mnie na Instagramie trener Paweł Official. Polecam też także wejść do mojej grupy Liga Wielkich Chłopów, gdzie jest sama prawda o kulturystyce i o tym, jak rosną wielkie chłopy. To wszystko na dziś. Pozdrawiam Wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki i treningu siłowego i użytku sterydów. Pozdro.